Hejka, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jest to Weekend Reading Vlog. Jestem bardzo podekscytowana, bo zaraz jadę do moich rodziców i właśnie ten weekend spędzę u nich, także bardzo się cieszę. Wzięłam swojego Kindla. Jedyne jakie książki będę czytać, to te, które mam na Kindlu. Biorę ze sobą laptopa, więc jak coś, to mogę sobie jeszcze coś tam dobrać, na przykład z Legimi czy z Empik Go. Także mam nadzieję, że będzie to fajny czytelniczo czas. Dzisiaj ma być bardzo ciepło. Już widzę to słońce. <laughs> Jestem lekko przerażona, ale mam nadzieję, że uda się poczytać trochę na zewnątrz, bo ja bardzo lubię to robić i dlatego ekscytuję się wyjazdem do moich rodziców, że będę mogła sobie po prostu siąść na ogródku i poczytać książki, także bardzo się cieszę. No i co? Nie przedłużam, miłego oglądania.
Witam Was na pierwszej aktualizacji książkowej, na której chciałabym Wam trochę powiedzieć o tym, co czytam. Pierwszą książką, o jakiej chcę Wam powiedzieć, jest to książka, którą wczoraj zaczęłam i wczoraj skończyłam, więc szybko mi ona poszła, ale jest to książka, która ma z 200 stron około, także idzie naprawdę bardzo szybko. I jest to książka Marty Bijan, Melodia mgieł dziennych. Muszę przyznać, że była to bardzo dziwna książka. Swoim stylem, tym jak sama odbierałam tę książkę, bardzo przypominała mi książki Therese Bowman. Też mieliśmy tam bohaterkę, która jest bardzo ekscentryczna, tak jak cała ta książka, ogólnie klimat tej książki jest bardzo taki ekscentryczny, tajemniczy. W pewnych momentach naprawdę nie wiadomo w tej książce, o co chodzi, co się <laughs> dzieje w ogóle. I mamy taką bohaterkę, do której nie zawsze czujemy sympatię. Ona jest bardzo, bardzo dziwną osobą. I z jednej strony można ją trochę zrozumieć, z drugiej i gdzieś tam cały czas czuć w niej taką zazdrość, taki jad z niej po prostu wypływa, co naprawdę jest bardzo ciekawym zabiegiem i ciekawie się o tym czyta. Mimo wszystko ja czułam taki trochę niepokój, bardzo dziwne uczucia towarzyszyły mi podczas czytania tej książki. Mimo że była ona krótka, na pewno nie była lekka, a wiem, że Marta Bijan jest w stanie zakręcić w głowie czytelnikowi swoimi książkami. Ja już 3 książki Marty Bijan przeczytałam. Tak naprawdę Melodię mgieł dziennych przeczytałam dlatego, że chciałabym przeczytać najnowszą książkę Marty Bijan, a podobno dobrze jest wcześniej również zapoznać się z innymi książkami Marty Bijan, dlatego te również stwierdziłam, że spróbuję i właśnie znalazłam ją na Legimi. I tak jak mówię, ją czytało się bardzo szybko, bo jest to książka szybka.
Natomiast bardzo dziwaczna. Nie jestem pewna, czy na mnie wywarła jakieś takie większe wrażenie. Czuję, że ona była w porządku na pewno. Ona była bardzo taka filozoficzna, bardzo psychologiczna. Natomiast ja chyba nie odczułam, czuję, jakby coś mnie w tej książce ominęło, jakbym czegoś po prostu w niej, nie wiem, czy nie zrozumiała, czy jakoś tak do mnie to nie dotarło. Nie wiem, o co chodzi, ale czuję, jakbym po prostu gdzieś się z nią trochę minęła. Zdecydowanie nie jest to jedna z moich ulubionych książek Marty Bijan, ale na pewno było to bardzo ciekawe doświadczenie i zupełnie nie żałuję, że również z nią się zapoznałam, bo tak jak mówię, ja ją też potrzebowałam do poznania najnowszej książki Marty Bijan, natomiast no, czytało się ok, ale czuję, że po prostu w jakimś stopniu trochę się z nią minęłam. W Melodii mgieł dziennych mamy taką sytuację, w której mamy naszą bohaterkę S i ona zawsze marzyła o karierze muzycznej. I zastanawiam mnie też, czy jakby Marta Bijan trochę nie inspirowała się swoją własną historią, tego właśnie, że ona sama dążyła do takiej rzeczy. Bo mamy też sytuację, w której nasza bohaterka była na castingu do talent show, także no, a jak wiemy, Marta Bijan była w X Factorze, także możliwe, że są tu jakieś takie nawiązania do jej życia. Nie do końca znam biografię właśnie Marty Bijan, dlatego też to są tylko takie moje spekulacje. Natomiast tak, mamy tutaj bohaterkę, która zawsze chciała występować na scenie i być artystką. Natomiast świat jej nigdy nie doceniał i ona postanowiła, że po prostu będzie pomagała tworzyć karierę innej artystki, Melodii właśnie. No i mamy tutaj po prostu pokazanie tego, jak nasza bohaterka jest niedoceniona, jak wygląda cała jej perspektywa, że ona jest taką postacią drugoplanową. I tutaj na przykład przypominało mi to właśnie książkę Therese Bowman, w której to mamy perspektywę od strony kochanki, która też wie, że jest właśnie tą drugoplanową postacią, że jest małe prawdopodobieństwo, że ona cokolwiek z tego będzie miała więcej niż sam po prostu przelotny romans. I tutaj tak samo mieliśmy właśnie naszą bohaterkę, która też była postacią drugoplanową, która była niedoceniona. Najważniejsza była Melodia, która grała pierwsze skrzypce w całej tej sytuacji, mimo że większość rzeczy robiła nasza bohaterka. No i tutaj też nie do końca wiem, ile mogę powiedzieć, żeby tej książki nie zaspoilerować. Ona jest na tyle tajemnicza, że ja po prostu boję się, że troszeczkę za dużo będę próbowała Wam powiedzieć. Tym bardziej, że tak jak mówię, to jest książka bardzo krótka, więc łatwo jest powiedzieć trochę za dużo. I ja mam nadzieję, że Nic takiego nie powiedziałam, jak coś to troszkę powycinam. Nie przejmujcie się, jeżeli to będzie dosyć chaotyczne to wycinanie, ale boję się, że powiedziałam trochę za dużo na temat tej książki, więc jak będę po prostu montować, to zwrócę na to uwagę, czy nie powiedziałam zbyt wiele na temat tej książki, żeby po prostu nie odbierać zabawy innym. Więc mam nadzieję, że nie powiedziałam za dużo, ale chciałam też po prostu trochę powiedzieć na temat fabuły tej książki, bo uważam, że jest to naprawdę ciekawy temat, który może zainteresować wiele osób, dlatego chciałam gdzieś tam trochę Wam przybliżyć, ale mam nadzieję, że tak racjonalnie to trochę zrobiłam. Zobaczymy w montażu wszystko tutaj. Mam nadzieję, że poucinam, co było niepotrzebne. Teraz czas na książkę, którą aktualnie czytam. Jest to Stypendium Pentagramu. Jestem na około 60% i powiem szczerze, że nie do końca wiem, co o tej książce myślę. Wiem, że będę miała duży problem z ocenieniem jej. Czuję, że jest to taka typowo młodzieżowa książka i chyba odrobinkę jestem już za stara na nią. Natomiast czy bawię się bardzo źle? Nie powiedziałabym, że bawię się bardzo źle, więc myślę, że około 3 gwiazdek ta książka dostanie, może 2,5. Chociaż jestem bliższa 3, biorąc pod uwagę, że na przykład Done and Dusted, która to książka mi się zupełnie nie podobała, dostała 2 gwiazdki, to czuję, że po prostu to stypendium Pentagramu zostałoby zbyt surowo potraktowane po prostu. Więc myślę, że 3 gwiazdki będą w porządku w tej sytuacji. W stypendium Pentagramu mamy bohaterkę Mystic, która to ma siostrę. Jej siostra wyjechała do pewnej szkoły, z której to jest bardzo utrudniony kontakt. Bardzo rzadko można wysyłać listy, nie można mieć żadnych telefonów, dzwonić do nikogo, więc po prostu ta siostra jest bardzo odcięta od świata. No i pewnego razu nasza bohaterka dowiaduje się, że jej siostra wylądowała w szpitalu w bardzo ciężkim stanie i tak naprawdę nie do końca wiadomo, o co chodzi. To na samym początku się dzieje, także to nie jest spoiler. Jej siostra umiera. I do tej szkoły, do której siostra się dostała, ona dostała się dzięki stypendium. Szkoła stwierdziła, że jak stracili jedną stypendystkę, to mogą wziąć kolejną i właśnie proponują naszej Mystic, żeby ona dołączyła do tej szkoły do drugiej klasy po prostu. No i nasza bohaterka stwierdza, że jedzie tam, bo chce dowiedzieć się, co się stało z jej siostrą, czemu ona nie żyje. Jest to literatura młodzieżowa. Ja trochę się czuję, jakbym była już lekko za stara Na tego typu książkę. Natomiast nie powiem, że jest to książka zła, ale też nie jestem jakoś bardzo w nią zaangażowana. Nie czuję się, jakbym po prostu obok tej Mystic żyła i po prostu z nią odkrywała te wszystkie tajemnice. Jedyne co, to rzeczywiście jestem ciekawa końcówki. Jestem ciekawa, co się tam okaże. To jest w ogóle pierwsza część. Widziałam, że jeszcze jest druga część, również ją na Kindlu u siebie mam, więc zobaczymy, jak to się rozwinie. Jak na ten moment czuję trochę vibe Pamiętników Wampirów, trochę coś w ten deseń, albo jakiegoś Zmierzchu, więc no nie jest to dla mnie najgorsze, bo ja bardzo lubię takie motywy i taki klimat gdzieś tam mi się w miarę podoba, natomiast tu trochę się czuję, jakbym była rzeczywiście za stara i dlatego jakoś tak czuję, że ta fabuła po prostu mnie nie pociągnęła do siebie. Także no, jeżeli chodzi o tę aktualizację, to tyle. Dam Wam jeszcze znać jutro. Ja zaraz idę spać, bo jest już godzina 1:00, więc dobrze by było pójść spać. No i co? Na dzisiaj to tyle. Hejka, przychodzę do Was z zakończeniem tego reading vloga. Trochę spóźnione jest to zakończenie, bo zupełnie zapomniałam o dograniu tej ostatniej części, więc robię to dosyć mocno po czasie, bo jest środa, ale to nieważne. Ważne, że sobie o tym przypomniałam i rzeczywiście jestem w stanie nagrać <laughs> jeszcze to ostatnie już podsumowanie. W dalszym ciągu nie skończyłam stypendium Pentagramu. Jestem tak na chyba 80 paru procentach, 88. Bardzo chciałabym dzisiaj skończyć tę książkę, ale nie jestem pewna, czy mi się uda to zrobić. Natomiast myślę, że tak, myślę, że rzeczywiście Tę książkę jeszcze mi się uda skończyć. Jej nie czyta się zbyt szybko, tak jak czuję, chociaż teraz zaczął się taki moment w książce, kiedy rzeczywiście wydarzenia bardzo szybko po sobie następują i wszystko jest takie bardzo dynamiczne. Wielu sekretów się ostatnio też dowiedzieliśmy w tych ostatnich rozdziałach, które czytałam. Także naprawdę muszę przyznać, że nie jest to nudna książka, chociaż ma takie momenty lekkiego przestoju, że wszystko dzieje się po prostu jakoś tak trochę wolniej i trochę nie czuję vibe'u tej książki tak do końca, natomiast jestem pewna, że drugą część również kiedyś w przyszłości przeczytam tak, żeby skończyć tę serię, bo też jestem dosyć ciekawa, co tam się koniec końców wydarzy w tej kolejnej części. Jestem też ciekawa, czy druga część jest o tych samych bohaterach, czy może nie, czy jest na przykład taką bezpośrednią kontynuacją. Nie mam o tym zielonego pojęcia, więc jeżeli wiecie, to dajcie mi znać. Natomiast tak, no ja nie jestem jakoś bardzo zakochana w niej. Mystic jest taką bohaterką, nawet trudno mi jest tak jednoznacznie ją jakoś określić. Nie do końca za nią przepadam, chociaż muszę przyznać, że rzeczywiście ta cała książka w ogóle ma vibe takich pamiętników wampirów, trochę Teen Wolf. Trzeba przyznać, że coś w tym jest i ja odczuwam właśnie na tej zasadzie takie zaangażowanie, więc mam wrażenie, że gdybym czytała tę książkę w momencie, kiedy byłam młodsza, to mogłaby ona mi się naprawdę spodobać. Teraz nie wiem, czy po prostu chodzi już o mój wiek i może ja czegoś innego po prostu w książkach szukam. Natomiast ta książka, czasem mi się też trochę wydawało, jakby takie różne sekrety, tajemnice były trochę robione na siłę, po prostu żeby były, żeby ta książka nie była nudna i dlatego nam były takie rzucane, ale może to jest moje jakieś tam widzimisię i ja sobie po prostu to wymyśliłam. Natomiast miałam takie lekkie wrażenie. Myślę, że ocenię ją na 3 gwiazdki. Jeszcze, tak jak mówię, nie wiem, jak się ta książka koniec końców skończyła, natomiast na pewno nie jest ona super i myślę, że będzie oscylowała gdzieś pomiędzy 3 gwiazdkami. Nie chcę jej krzywdzić 2, bo nie zasługuje na to totalnie. 3,5 nie jestem pewna, więc raczej zostanę przy tych 3. Ale tak jak mówię, to nie jest tak, że ja się źle przy tej książce bawię, natomiast czuję, że po prostu ja już potrzebuję czegoś innego trochę w tych książkach. Tutaj mamy też temat takich jakby, może nie igrzysk, ale trochę to tak wygląda, takiego turnieju, w którym nasi bohaterowie biorą udział, w tym właśnie nasza główna bohaterka Mystic, więc również dla osób, które za bardzo nie przepadają za taką fabułą, za tym tematem w książkach, no to im się może to nie spodobać, bo może to nie jest taki główny, główny motyw, jak na przykład w Igrzyskach Śmierci, gdzie po prostu chodzi o to, a cała reszta to jest taka otoczka. To tutaj Ja jestem też w takim momencie książki, gdzie tego turnieju jest dosyć sporo. W niej mamy też do czynienia ze zdradami, co ogólnie cała ta sytuacja była dla mnie dosyć szokująca. Muszę przyznać, że to nie było tak, że ja sobie to wszystko gdzieś tam sama rozwiązałam, tylko rzeczywiście byłam w lekkim szoku. Ona mnie dosyć mocno zaskoczyła, ta książka, i nie będę tego ukrywać, bo ja też nie jestem osobą, która bardzo stara się domyślić na siłę, co się w tej książce stanie. Więc też wydaje mi się, że gdybym może bardziej główkowała, ale też nie wiem, ja nie czuję potrzeby zgadywać, czytając książkę, jakie jest rozwiązanie historii. Po prostu nie czuję takiej potrzeby. Muszę też przyznać, że bohaterowie są naprawdę bardzo przyjemnie wykreowani. Nie mam problemu z tym, kto jest kim. Mimo że imiona nie są imionami polskimi, mimo że książka jest dziełem polskiej autorki, no to te zagraniczne imiona wcale nie utrudniają mimo wszystko, bo bałam się, że tak może być i że poczuję taki trochę, nie wiem, może cringe, nie wiem, czy to jest to określenie, którego teraz potrzebuję użyć, natomiast nie było to przesadne. Po prostu mam wrażenie, że te książki są bardzo takie nastolatkowe, takie typowo nastolatkowe właśnie, tak jak ja miałam czas w tym moim okresie bycia nastolatką, że uwielbiałam Pamiętniki Wampirów, właśnie Teen Wolf, czy Zmierzch, czy właśnie taką tematykę, wampiry, wilkołaki, jakieś wiedźmy. No to tak samo rozumiem, że w tej książce mogą się odnaleźć osoby no, zdecydowanie młodsze. No i mnie po prostu nie porwała. Czuję, tak jak mówiłam, że gdybym była młodsza, no to ta książka mogłaby polecieć i ja mogłabym być bardzo zadowolona. Bo cały świat wykreowany wydaje mi się, że jest naprawdę przyjemnie. Też nie czuję, żeby to wszystko było takie stereotypowe. W sensie z jednej strony jest stereotypowe to, że naszą bohaterkę wszystko dotyka. W sensie wszystko, co się dzieje, dotyka bezpośrednio jej i że ona jest jakby najważniejsza w tej historii. No ale tak zazwyczaj jest z głównymi bohaterami różnych książek, czy filmów, czy seriali. No więc to jakby nie jest bardzo przeszkadzające i problematyczne. Mam wrażenie, że po prostu to nie jest tak pokazane jak, dajmy na to, w Zmierzchu, dajmy na to w Pamiętnikach Wampirów, że jest to trochę inaczej okazane, dzięki czemu nie jest to nudne po prostu, że rzeczywiście ten świat jest taki przyjemny, nie taki stereotypowy, jak zawsze w tych filmach czy serialach nastolatkowych o wampirach, wilkołakach i wiedźmach. Więc naprawdę wydaje mi się, że może być to w porządku książka, natomiast tak jak mówię, nie dla mnie. Także to tyle w tym filmie. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam wrażenie, że jest to dosyć krótki film, no ale był to jednak Reading vlog właśnie z tych 2 dni, w których byłam u moich rodziców, także więcej za bardzo nie miałam co Wam pokazać. Co mogłam, to pokazałam, a resztę no niestety nie miałam żadnych szalonych planów, którymi mogłabym się z Wami tutaj na filmie podzielić, także mam nadzieję, że te aktualizacje książkowe Wam mimo wszystko wystarczą. No i co? Do następnego odcinka. Pa!